Nie wie słońce ani deszcz.
Jaki jest przed nami cel? Tyle ścieżek tu i tam, tu i tam, cel się wkrótce zjawi sam.
Rok ma tyle pięknych dni.
Dostrzeganych spoza szyb, gdzieś przy drodze kwitnie kwiat, kwitnie kwiat, szybę stłucz, wejdź w jego świat.
W siedemdziesiątym piątym roku podział administracyjny kraju, powstało nowe województwa i w ślad za tym nowe chorągwie. I okazało się, że chorągiew sieradzka była jedyną chorągwią, na terenie której nie było żadnej bazy obozowej. Natychmiast, jak główna kwatera, prawda, przeprowadziła ze mną rozmowy, zaproponowała mi funkcję komendanta chorągwi, poleciła mi na koniec, aby no, do władz wojewódzkich dojść i zaproponować najważniejsze zadania, jakie będzie miała chorągiew i poprosić o wsparcie. Czyli niejako z marszu sprawa bazy wynikła. Wicewojewoda, który pochodził z Wieluniak, przejechał z nami cały teren, pokazując, jakie są piękne tereny tu nad Wartą. Dojechaliśmy do młyna. Oczywiście mostu wtedy nie było na Warcie, więc przeprawiliśmy się kajakami i zobaczyliśmy ogromne pole, no ponad siedem hektarów, żytko rosło, zryte przez dziki, no i dookoła piękny las. Woda szumiała, krajobraz no piękny i postanowiliśmy, że to będzie jednak to miejsce. Wicewojewoda Wieczorek przekazał nam do dyspozycji architekta z Wojewódzkiego Biura Planowania Przestrzennego. Ustalił, że on będzie w czynie społecznym przygotowywał koncepcję. W październiku siedemdziesiątego piątego roku poprosiliśmy największych, no, dyrektorów największych zakładów pracy województwa, wszystkie możliwe władze, żeby po pierwsze powołać Wojewódzką Radę Przyjaciół Harcerstwa, a jeżeli tak, to mamy następną propozycję, żeby ta rada wybudowała dla młodzieży województwa taki ośrodek w tym najpiękniejszym miejscu województwa. Od czerwca siedemdziesiątego piątego do października potrafiliśmy no, przekonać władzę, przygotować koncepcję programową, przygotować pierwsze projekty i doprowadzić do zatwierdzenia czegoś takiego. Przyjęliśmy, że obiekty większość będzie nawiązywała do chat wiejskich i dworków wiejskich ziemi sieradzkiej, a ustaliliśmy, że tak. Dla rozwoju zainteresowań wszystkich będzie pierwszy obiekt szkoleniowy, pawilon szkoleniowy, w którym będzie też biblioteka. Następnie no, jednym z pierwszych obiektów musi być stołówka, bo przecież Pierwszy turnus obozowy rozpoczęliśmy w siedemdziesiątym szóstym roku. To było wtedy około sześciuset młodzieży, zuchów, harcerzy we wszystkich trzech turnusach. Trzeba było szybko przygotować takie urządzenia terenowe, no wodę, rynny do mycia, jakieś takie polowe ubikacje, latryny. Dla y, zuchów przyjęliśmy zasadę, że będą spali w obiektach, czyli jeden cały pawilon przeznaczony dla zuchów i pół następnego i połowę trzeciego na służbę zdrowia. Przewidzieliśmy stadion sportowy, kort tenisowy, planowaliśmy przystań rzeczną, strzelnicę, no i basen kąpielowy, który nie został zrealizowany. Rozpoczęliśmy budowę mostu też drewnianego. Tam, gdzie jest ten nowy most, ten most jest czwartym mostem, ponieważ mosty <laughs> drewniane się zużywały. Ale nim rozpoczęliśmy budowę mostu, to musieliśmy zabezpieczyć dojazd. Koncepcja była taka, żeby zbudować prom i oczywiście mieliśmy też płaskodenki. Prom zrobili nam kolejarze z Karsznic, do dzisiaj funkcjonuje bardzo dobrze, chociaż już Karsznice upadły w siedemdziesiątym siódmym roku. No, stwierdziliśmy, że ani ja, ani w komendzie chorągwi nie mieliśmy żadnego specjalisty, architekta, inżyniera budowlanego. Wobec tego trzeba było powołać komitet budowy złożony ze specjalistów róż, z różnych dziedzin. Byli to byli dyrektorzy przedsiębiorstw budowlanych, specjaliści w każdym bądź razie w swojej branży. I ich traktowaliśmy raz jako takiego inspektora nadzoru, a poza tym mieliśmy jeszcze jedną wygodę, ponieważ byli to specjaliści cieszący się szacunkiem już na emeryturze większości, więc dyrektorzy przedsiębiorstw, tych tu uczestniczących, no nie podskoczyli w niczym ich, bo oni mieli taki autorytet, że i mówi, co panie, co pan to mówi, że niemożliwe, czy co, to, to albo macie złych fachowców, albo no, coś nie tak jest u was. Każdy rachunek, jak przedsiębiorstwa zaczęły wystawiać, no obcinali. Mówi, panie, co to, jako ta robocza godzina u was taka duża, czy coś takiego? No niemożliwe. Skreślali. Ustaliliśmy, że wszystkie urządzenia czy budowle terenowe będzie robiła młodzież i harcerze. To zaczęło się od akcji letniej już siedemdziesiątego szóstego roku. Też w siedemdziesiątym szóstym roku zamówiliśmy konstrukcję tego pawilonu gastronomicznego w Niemysłowie. Pod koniec kwietnia rozpoczęła się budowa pawilonu gastronomicznego, no ponieważ no, cały siedemdziesiąty szósty rok to gotowaliśmy w kotłach, w kuchniach polowych tutaj.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku rozpocząłem pracę w Załęczu jako komendant ośrodka szkoleniowo-wypoczynkowego Nadwarciański Gród w budowie, bo tak, tak ta moja funkcja się wtedy nazywała.
No oczywiście te pierwsze, pierwsze tygodnie pracy to, nie ukrywam, były dość trudne. Po pierwsze, ośrodek był w budowie, nie było tam miejsca do, do tego, żeby móc tam się zakwaterować. Dlatego przez pierwsze tygodnie przytulił mnie pan Gałkowski, to był leśniczy nadleśnictwa Załęcze Małe i tam do, do grudnia tam u niego kwaterowałem, a potem, potem w szkole podstawowej w Załęczu Wielkim. Dla mnie to harcerstwo takie prawdziwe to zaczęło się właśnie w Załęczu. Tam zostałem instruktorem, tam złożyłem zobowiązanie. No cóż, Załęcze to, to było tam mnóstwo piasku, wykopy, sterty eternitu, cegieł, desek, jakichś bali. To była jedna wielka budowa. Na placu zawsze sporo maszyn, sporo robotników. No, ja koordynowałem to, nadzorowałem, pilnowałem, bo pierwszy rok to się do tego sprowadzał.
Wówczas to były takie lata, gdzie nagle nowa władza centralna postawiła tak, budownictwo mieszkaniowe. No, to był priorytet. Wszystkie przedsiębiorstwa były bardzo obłożone, czyli nakłanianie dyrektorów za ich wcześniejszą zgodą, bo w październiku siedemdziesiąt pięć się zgodzili, nie? To musieliśmy używać albo wpływów wojewody, żeby ich, żeby oni jednak do tego lasu weszli. Bardzo nam zależało na pawilonie szkoleniowym, żeby jak najszybciej był, był wykonany. Więc władze wojewódzkie spowodowały, że władze centralne namówiły ministra Kamińskiego, to był wtedy prezes w randze ministra Zarządu Głównego Rolniczych Spółdzielni Samopomoc Chłopska. Namówiły go w ten sposób, że zlecił Wojewódzkiemu Związkowi Samopomoc Chłopska wybudowanie na swój koszt pawilonu.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku został oddany do użytku pierwszy budynek, który już od, nas, od następnego roku zaczął służyć harcerzom jako, jako taka letnia baza, a jednocześnie ulokowały się tam biura ośrodka. Ale tak naprawdę jeszcze przez kilka lat harcerze i, i, i zuchy akcje letnie spędzali w namiotach. Było kilka pól namiotowych, na nich kilkadziesiąt namiotów, które były rozstawiane już w miesiącu maju i aż do końca sierpnia, a bywało, że i do końca września one, one na tych polach namiotowych stały. Tak naprawdę pierwsi harcerze, pierwsza młodzież przyjeżdżała do Załęcza już w miesiącu, już w pierwszych dniach maja, w maju, potem czerwiec i, i, i dopiero gdzieś tuż po zakończeniu roku szkolnego rozpoczynała się już ta właściwa harcerska akcja letnia.
Bywało, że także jeszcze we wrześniu młodzież przyjeżdżała do Załęcza, biwakowała.
Tutaj mamy jeszcze do tej pory cementownię w Działoszynie. Jedno w tamtych latach to był kombinat, który nie nadążał z produkcją cementu, był w doskonałej kondycji finansowej, więc namówiliśmy, żeby cementownia w Działoszynie, ponieważ też miała taki zespół budowlany, czy jakiś taki oddział budowlany, żeby wybudowała nam pawilon zuchowy, no bo zuchy muszą gdzieś mieszkać, różna jest pogoda pod namiotami. I cementownia w Działoszynie budowała nam ten środkowy pawilon zuchowy. To był już no, siedemdziesiąty ósmy, dziewiąty, bo to oni tak, to nie, nie było takie tempo, jak przy normalnej dzisiaj się zleca, są pieniądze i to się ciągnęło miesiącami. Wówczas tak się zastanawialiśmy, co zrobić z tym trzecim pawilonem i nagle władze wojewódzkie wpadły na pomysł, że przecież obrona cywilna powołana jest na wypadek wojny głównie, gdyby coś się działo, prawda? No więc tutaj będzie miała front. Powiedzmy, uznaliśmy, że jakiś tam obiekt w terenie bardzo ważny dla województwa został zniszczony i trzeba go odbudować. I obrona cywilna powołała rezerwistów. <laughs> Rezerwistów wybierała oczywiście murarzy czy tam jakichś specjalistów. I oni pracę, rozpoczęli pracę dzień i noc, ponieważ to było takie założenie, że trzeba zniszczony w czasie <laughs> wojny obiekt odbudować szybko. Pracowali również nocami przy świetle, non-stop. Czyli to był <laughs> najszybciej zbudowany obiekt, ten trzeci zuchów i służby zdrowia. Jak zaczynaliśmy budowę w całym województwie, nie było żadnego specjalistycznego przedsiębiorstwa, które by podjęło się budowy oczyszczalni ścieków. Więc wreszcie jedno ze zduńskowolskich przedsiębiorstw namówiliśmy, trochę przymusiliśmy, mówimy, czas najwyższy, żeby się wyspecjalizowali w dodatkowych funkcjach, dodatkowym tego. No i podjęli się budowy oczyszczalni ścieków. Spółdzielnia Budownictwa Wiejskiego podjęła się budowy kotłowni. Z jednej strony drogi, z drugiej powinny być pawilony sanitarne, w których będą pralnie, umywalnie, prawda, sanitariaty, toalety. No i to z kolei były takie spółdzielnie budownictwa wiejskiego, kilka w województwie, które podjęły się wybudowania tych sanitariatów. Doświetlenie całe, przeprowadzenie linii energetycznej podjął się wieluński Zugil. Jest taki zakład urządzeń galwanicznych i lakierniczych, który przygotowywał całe te ciągi produkcyjne do galwanizacji głównie samochodów w krajach R W P G. Większość była, co prawda to powoli szło, większość, większość była robiona siłami społecznymi przedsiębiorstw województwa sieradzkiego i to jak gdyby integrowało całe województwo i wszyscy Byli zadowoleni, bo każdy mówił, że no chce dla dzieci tego województwa, w domyśle przecież i dla swoich własnych, bo ich dzieci też tutaj, coś zrobić, coś zrobić w tym nowym województwie.
Staraniem komendanta chorągwi, druha Jurka Kowalskiego, ale także pana Kazimierza Strączyńskiego, który pełnił funkcję przewodniczącego Społecznego Komitetu Budowy Ośrodka, zaczęły do Załęcza przyjeżdżać grupy młodzieży z wieluńskich szkół. Były to takie tygodniowe pobyty młodzieży. W ramach tychże pobytów młodzież pracowała społecznie przy budowie kilku obiektów. Płyta ogniska, amfiteatr, płyt, główna płyta stadionu, tor łuczniczy. Pracowali także dorośli, ale tych grup było chyba nieco mniej, jednak dużo mniej. Pamiętam na przykład grupę prokuratorów. Zawsze wykorzystywaliśmy pobyt jakiejś grup do takich prac, które wymagały większej ilości osób, a nie wymagały jakiegoś tam przygotowania specjalistycznego.
Potem jak powstała centralna szkoła, no to specjalny ten pawilon, który dzisiaj nazywamy pawilon hotelowy i komenda, prawda, z mieszkaniami dla tej kadry już specjalistycznej, instruktorskiej centralnej szkoły. To już z funduszy jak gdyby głównej kwatery zostało wybudowane. Generalnie cała akcja budowlana jak gdyby zamknęła się w dziesięcioleciu, to znaczy siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć.
W dzienniku potem go pokażę. Elegancko.
No nie wszystko udało się, się zrealizować w Załęczu. Nie mamy basenu. Mimo że został wykop po basenie, ziemia z tegoż wykopu znalazła się pod drogą, która prowadzi do ośrodka, ponieważ ten, ten odcinek od mostu tutaj aż do, do, do pierwszych wzniesień, tam było takie duże zaniżenie i trzeba było sporo tej ziemi nasypać i, i ta ziemia posłużyła właśnie, żeby tam to podnieść i utwardzić, a potem położyć asfalt.
W siedemdziesiątym ósmym roku został utworzony pierwszy w środkowej Polsce, a w ogóle pierwszy, piąty w Polsce, park krajobrazowy. Nadano mu nazwę Załęczański Park Krajobrazowy. Przewodniczącym Wojewódzkiej Rady Przyjaciół Harcerstwa był przewodniczący Wojewódzkiej Rady Narodowej, która mogła zatwierdzać, prawda, powoływać. Więc skłoniliśmy go do tego, namówiliśmy, żeby możliwie szybko powołał ten park, żeby nikt już więcej nie wszedł na ten teren.
To, co Park Załęczański tutaj chroni, to można powiedzieć, że są takie ostatnie północne rubieże Jury Polskiej. Przez te ostatnie północne fragmenty Jury na tym obszarze przepięknie przełamuje się rzeka Warta, tworząc Takie piękne, malownicze przełomy.
Wojewoda po uchwale Wojewódzkiej Rady Narodowej o powołaniu parku powołał jednocześnie dyrekcję społeczną parku i dyrektorem parku społecznym został wojewódzki konserwator przyrody, a jego zastępcą komendant chorągwi sieradzkiej. I właściwie rozpoczęła się trwająca do dzisiaj ścisła współpraca. Kilkadziesiąt obozów planowanych w programie było tego ośrodka, ale także na przykład organizowaliśmy obozy M S R owskie dla młodzieży szkół średnich, dla harcerzy szkół średnich. Na turnusach tygodniowych młodzież zdobywała prawo jazdy. I druhna komendantka, i ja, i wszyscy tutaj, <laughs> także instruktorzy, no, zdobyli prawa jazdy w czasie trwania tych obozów specjalistycznych. Obozy archeologiczne nasi harcerze z archeologami prowadzili na sąsiednich Magdełach, na cmentarzysku takim z okresu rzymskiego, wykopaliska przez kilka sezonów. Była tu w specjalnej sali wystawiane te artefakty wykopane w trakcie tych wykopalisk. No teraz przekazane zostały do Muzeum w Wieluniu. W Zabrzu zaczęto produkować takie pierwsze polskie komputery i myśmy uzyskali tam od producentów kilka, chyba dwadzieścia komputerów i mieliśmy pierwsze obozy komputerowe dla młodzieży tutaj.
trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku ogłoszono stan wojenny. Ten stan wojenny zastał nas w Załęczu. Przez dokładnie trzy miesiące nikt nie odwiedzał nas, nas w ośrodku. Nic się nie działo tam. Chcieliśmy wykorzystać jakoś ten czas. Postanowiliśmy, w zasadzie kilka osób, postanowiliśmy rozpocząć budowę bramy, bramy wjazdowej do ośrodka. I tak naprawdę, naprawdę ta brama jest takim epizodem stanu wojennego, jest taką pamiątką stanu wojennego, ponieważ przez te trzy miesiące, od stycznia do marca, udało nam się wznieść konstrukcję tej bramy. Tutaj to mi się bardzo zaangażował i pan Jurek Górnik, i, i jeszcze dozorcy, panowie tam, którzy, którzy w tym dziale technicznym pracowały w ośrodku. Oni wspólnie żeśmy, udało nam się wznieść tę konstrukcję. Sam dach, gont na dachu został położony już trochę później. Taką mamy pamiątkę, pamiątkę ze stanu wojennego.
Po osiemdziesiątym roku sytuacja stała się trudniejsza i w związku z tym rozpoczęliśmy rozmowę, ponieważ po siódmym zjeździe główna kwatera też uznała za jedno z głównych swoich zadań zwiększenie kształcenia kadry instruktorskiej, że utworzy trzy szkoły instruktorskie, centralne szkoły instruktorów harcerskich, zuchowych i starszoharcerskich. Wykorzystaliśmy ten moment i poprosiliśmy naczelnictwo, żeby taką jedną szkołę uruchomiono właśnie tu w tym ośrodku, motywując, że ośrodek jest już, prawda, na ukończeniu prawie, jeżeli główna kwatera wesprze finansowo, to dokończymy te wszystkie obiekty i może tu być wspaniała centralna szkoła instruktorów harcerskich. No i główna kwatera w osiemdziesiątym roku przychyliła się do naszej sugestii i powołała tutaj Centralną Szkołę Instruktorów Harcerskich.
Oczywiście pozostała nazwa Nadwarciański Gród, ona ciągle funkcjonowała, natomiast pojawiła się nowa nazwa, Centralna Szkoła Instruktorów Harcerskich w Załęczu Wielkim. I pierwszym komendantem został druh Jurek Kowalski, kolejnym komendantem był także Jurek, Jurek Kaczorowski. Od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku wszyscy pracownicy ośrodka zostali pracownikami szkoły, Centralnej Szkoły Instruktorów Harcerskich. Ja przez wiele lat pełniłem funkcje kwatermistrzowskie i ze szkołą związany byłem do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego.
Któregoś wieczoru tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku rozdzwonił się mój domowy telefon. No jeszcze komórek nie było wtedy. Yy, ciepły taki głos. Cześć, Jurek Kaczorowski. No cześć, Jureczku, mówię, co tam słychać? Był to instruktor chorągwi łódzkiej, a mówi, wiesz, zostałem komendantem Centralnej Szkoły w Załęczu. No tworzymy nowy zespół, znam cię od strony organizacyjnej, czy nie zechciałbyś być moim zastępcą do spraw organizacyjnych? Programowca mam świetnego Jurka Hamarskiego z Poznania. Ja się zgodziłem i od grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zacząłem pracę. Odpowiadałem za rozbudowę dalszą. osiemdziesiąty siódmy, ósmy rozpoczęto budowę komendy, czyli tego budynku, gdzie się mieszczą pomieszczenia administracyjne, a na górze pomieszczenia hotelowe. Równolegle żeśmy przede wszystkim podnieśli na kotłowni tą wieżę wyrównawczą, bo woda nie dochodziłaby do wyższych pionów budowanych hotelu i budynku komendy.
Takim ważnym wydarzeniem w dziejach tej szkoły było nadanie jej imienia. W jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Centralna Szkoła Instruktorów Harcerskich otrzymuje imię profesora Tadeusza Kotarbińskiego. Patron okazał się zacny. Takim gościem specjalnym była pani profesor Kotarbińska, żona nieżyjącego już profesora. Oczywiście z udziałem władz naczelnych Z H P, z udziałem naczelnika Wosińskiego, przy udziale instruktorów Komendy Chorągwi Sieradzkiej. Siła Załęcza leży w ludziach, leży w tych, którzy, którzy tam się angażowali, którzy pracowali, którzy tam często przyjeżdżali. Przewinęło się tam przecież wiele tysięcy ludzi, wiele tysięcy młodzieży, którzy dziś już są osobami dorosłymi. Tam się odbywało tyle imprez, tyle, tyle takich imprez plenerowych, imprez tutaj wymienię, antyfestiwale, zloty absolwentów. To były takie przemiłe, miłe spotkania, które były połączone zawsze z jakimiś działaniami warsztatowymi, działaniami artystycznymi. Oczywiście do tego festiwale piosenek harcerskich, przeróżne giełdy pomysłów. Moje Załęcze to także spotkania z bardzo ciekawymi ludźmi, choćby Marek Kotański, Prezydent na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski, to także Emilia Krakowska, aktorka, to także Wanda Chotomska. Gościliśmy wiele delegacji zagranicznych. Oczywiście większość to z krajów ówczesnej demokracji ludowej, więc z Bułgarii, z, z, z N R D, ze Związku Radzieckiego kilka grup, ale także i z Nikaragui, jak dobrze pamiętam, z Kuby.
Lata osiemdziesiąty piąty rok, kiedy to, no, na dziś może to dziwnie zabrzmi, ale wówczas zaproponowano mi pracę w ośrodku, na co chętnie się zgodziłam, wówczas młoda dziewczyna, osiemnastoletnia. Moja praca zaczęła się od prowadzenia sekretariatu druha Jurka Kowalskiego. Dalej w zasadzie rzucana byłam na różne etapy, jak chociażby wznowienie działalności poligraficznej na terenie ośrodka, prowadzenie wydawnictwa, wydawnictwo na skalę krajową, bo były to harcerskie wydawnictwa, jak chociażby Propozycje, później Na Tropie.
Potem się okazało, że kondycja głównej kwatery też trochę się jak gdyby zmalała i przeniesiono najpierw tutaj Centralną Szkołę Instruktorów Zuchowych z Oleśnicy, a potem trzecią z Perkoza starszoharcerską.
I to były trzy szkoły, które funkcjonowały do dziewięćdziesiątego drugiego roku. Na początku było tak, że ja byłam komendantką Centralnej Szkoły Instruktorów Zuchowych i nikt mnie nie odwołał, ja dalej byłam tutaj komendantką. Był Krzysiu Kujawiak, który był peł-, pełnił obowiązki komendanta Centralnej Szkoły Instruktorów Harcerskich i jednocześnie był gospodarzem, czyli takim jakby no też naszym komendantem w sumie. No i było dwóch harcerzy starszych, instruktorów ze Szkoły Harcerstwa Starszego i właściwie to oni byli samotni, bo ich komendant został w Perkozie. Także no, taka struktura była dosyć y, dziwna. W grudniu, w grudniu dziewięćdziesiątego drugiego roku y, powstała jedna szkoła i to była Centralna Szkoła Instruktorów Związku Harcerstwa Polskiego. Miałam dwóch zastępców. Jednym zastępcą był Krzysiu Kujawiak, który zajmował się przede wszystkim zarządem y, tego ośrodka. Również wykorzystywaliśmy go w programie, ponieważ on również ma doświadczenia kształceniowe i w tworzeniu programu. A drugim zastępcą, który bezpośrednio odpowiadał za program, za pracę kształceniową, można powiedzieć, był Darek Supeł, który obecnie jest przewodniczącym Związku Harcerstwa Polskiego.
Harcerskie Załęcze to takie duże wyzwanie, kierowanie niezwykłym zespołem, tworzenie nowych, oryginalnych kursów, zaproszenie do tych, do tych kursów ludzi z całej Polski i próby zmiany, czy też kreowania pewnej rzeczywistości szkoleniowej w związku. I to jest prawda. Trzy materiały, które udało nam się wypuścić w Załęczu, takie poradnicze dla, dla kursów drużynowych harcerskich, starszoharcerskich, zuchowych, przez całe lata kreowały sposób kształcenia drużynowych w związku.
Przywieźliśmy do jednego miejsca trzy różne doświadczenia, trzy różne dorobki i trzy różne jakby oglądy harcerstwa. To pozwoliło na to, że powstał tu taki, myślę, że nowoczes-, nowoczesne spojrzenie na, na harcerstwo, inne niż do tej pory. To właśnie ta różnorodność doświadczeń pozwoliła również stworzyć tutaj chyba nową myśl programową dla naszej organizacji, bo oprócz szkół tutaj były również wydziały. Był wydział programowy zuchowy, wydział programowy harcerski, wydział programowy starszoharcerski. Tu również były wydawane trzy gazety, bo Zuchowe Wieści, Na Tropie i Propozycje.
Więc my stanowiliśmy tam i zespół metodyczny wydziału, i zespół redakcyjny poszczególnych gazet metodycznych i Centralną Szkołę Instruktorską, która kształciła wszystkich instruktorów w związku, nie tylko, nie tylko drużynowych, czy też nie tylko w zakresach metodycznych, tak? To też były materiały, które myśmy wydawali, dodatkowo pierwsze takie, które wydawaliśmy dotyczące prób na stopnie, nowe pomysły, oznaka kadry kształcącej, która stamtąd wyszła, pewne konferencje metodyczne na różne tematy, które były tam organizowane, współpraca zagraniczna, która tam też kwitła i wspólne kursy były też robione, ale to także sposób naszego jako Z H P wracania do skautingu. Myśmy tam przeżywali kilka delegacji organizacji skautowych, które sprawdzały, czy jesteśmy organizacją skautową, co u nas jest w skautingu, co tylko z harcerstwa i wydawały pozytywną opinię.
Nie było miesiąca, w którym nie odbywały się kursy. Przynajmniej były trzy kursy drużynowych w miesiącu i jeden kurs kadry kształcącej. Na taki kurs przyjeżdżało przynajmniej dwadzieścia cztery osoby. Razy trzy to już mamy siedemdziesiąt dwie osoby i na kadry kształcącej około dwudziestu. No, czyli około, można powiedzieć, stu osób przebywało w ciągu miesiąca. Także myślę, że szkoła nie pełniła tylko funkcji takiej kształcącej instruktorów, ale właśnie tutaj tworzyło się takie drożdże intelektualne.